Ogromna część wszystkich filmów umieszczanych na YouTubie to produkcje związane z grami wideo. Nigdy nie potrafiłem zrozumieć fenomenu tak zwanych let's playów, ale na szczęście można tam też znaleźć nieco publicystyki, jakieś recenzje, zapowiedzi, poradniki i tak dalej. Zastanawialiście się kiedyś, które gry królują, które mają najwięcej wyświetleń i czy istnieje coś takiego jak światowe trendy, czy na przykład w U S A ludzie oglądają coś zupełnie innego niż my? Dzięki informacjom, które udostępniło Google, możemy to sprawdzić. Panowie z YouTube'a wybrali dwadzieścia pięć krajów, które w dwa tysiące szesnastym roku zanotowały najwyższą oglądalność filmów związanych z grami wideo, sprawdzili co, gdzie ma najwięcej wyświetleń i podzielili się ze światem częścią statystyk. Najpierw spójrzmy na sprawę globalnie. Zdecydowanie istnieje coś takiego jak światowe trendy. Są jednak tylko dwie gry, które oglądają się bardzo dobrze we wszystkich wymienionych państwach. Pierwszą z nich i jednocześnie niekwestionowanym liderem jest... no, nie trudno się domyślić co. Minecraft oczywiście. Budowanie z klocków, jak widać, nadal w modzie. Za Minecraftem plasuje się Grand Theft Auto pięć, które jest jednocześnie ostatnią grą popularną we wszystkich dwudziestu pięciu krajach. Potem mamy Pokémon Go, chociaż jak widać za nim nie przepadają Rosjanie. Kolejne jest Five Nights at Freddy's, tutaj wyłamała się Japonia i Tajwan. League of Legends, bez Japonii, Rosji i Tajwanu, Garry's Mod z wyłączeniem Brazylii, Japonii i Turcji. Zresztą, co ja będę to wszystko czytał. Ani to ciekawe, ani tego nie zapamiętacie. Zerknijcie po prostu na wykres sporządzony przez pracowników YouTube'a. Zielony kwadracik oznacza, że gra znajduje się w top dwadzieścia pięć danego kraju. Tak prezentuje się lista globalna. Teraz zajmijmy się czymś nieco ciekawszym, czyli grami unikalnymi. Takimi, które są wyjątkowo popularne tylko w jednym, konkretnym kraju. Madden N F L szesnaście. Jak myślicie, gdzie ta gra jest popularna? Oczywiście, że w U S A. Madden to symulator futbolu amerykańskiego, który w Stanach Zjednoczonych bije rekordy popularności, ale poza nimi raczej mało kto się tym sportem interesuje. Więc i nikt w Madden nie gra, ani go nie ogląda. FIFA szesnaście znalazła się na liście globalnej, ponieważ piłka nożna to sport międzynarodowy. Co nie zmienia faktu, że istnieją państwa, w których jest sportem dość niszowym, jak widać na przykład na Filipinach i Tajwanie. Przenieśmy się teraz do tej drugiej Ameryki, południowej. W Brazylii największą oglądalnością na YouTubie może pochwalić się Lego Marvel's Avengers. Dla mnie dość zaskakujące, bo w gruncie rzeczy jest to kolejna, prosta i raczej mało odkrywcza zręcznościówka z klockami Lego. Pozostałe kraje mogą pochwalić się czymś bardziej nietypowym i specyficznym.
Lecimy dalej, póki co omijając Europę. W Japonii rządzi Puzzle and Dragons. Gra, o której, szczerze mówiąc, nie słyszałem, ale po graczach dalekowschodnich mogłem się czegoś podobnego spodziewać. Wpisałem ten tytuł w wyszukiwarkę i wyszło mi, że jest to gra mobilna, polegająca na układaniu różnokolorowych klocków w rzędy. Ale to tylko pierwsze wrażenie, bo Puzzle and Dragons zawiera też jakieś elementy strategiczne i R P G. Wygląda to jednak, no, japońsko. No to teraz Tajlandia i Heroes of Newerth. P C-towa moba, której akcja toczy się w tym samym uniwersum co seria Savage. Dwie, maksymalnie pięcioosobowe drużyny ścierają się i starają się zniszczyć bazę przeciwnika. Na tajwańskim YouTubie największą popularnością cieszy się z kolei Tower of Saviors. Kolejna gra mobilna polegająca na układaniu kolorowych klocków. Widocznie w Azji tego typu produkcje mają się wyjątkowo dobrze. Sam grałem kiedyś w coś podobnego, szczególnie w drodze na uczelnię, ale żeby oglądać, jak ktoś obcy układa klocki na telefonie, co kto lubi. No to teraz Europa. Francuskim YouTube'em rządzi Dofus, darmowa gra M M O R P G o bardzo ładnej, baśniowej oprawie graficznej. Gra oferuje turowy system walki oraz starcia P V E i P V P. Być może nie bez znaczenia jest też fakt, iż za grę odpowiada francuskie studio Ankama, taki lokalny, YouTube'owy patriotyzm. W Niemczech największą sympatię internautów zaskarbiła sobie Deponia. Gra reprezentująca dość nietypowy jak na YouTube'a gatunek, jest to bowiem klasyczna przygodówka point and click. W takich grach z reguły nie dzieje się zbyt wiele, ale widocznie nie musi. A w którym państwie najpopularniejszy jest Stalker? Wielu pewnie powie, że na Ukrainie, ale nie, w Rosji. Rosjanie najchętniej śledzą właśnie wirtualne wycieczki po napromieniowanej, nieprzyjaznej zonie. Niespecjalnie mnie to dziwi, bo klimat Stalkera jest wyjątkowo wschodnioeuropejski. Powoli zbliżamy się do końca. Ukraina. Na tutejszym YouTubie karty rozdaje darmowa gra M M O z czołgami w rolach głównych. Ale nie, nie jest to ani World of Tanks, ani Armored Warfare. Króluje tam gra o nazwie Tanki Online. A wygląda to tak. No i wreszcie na finiszu dotarliśmy do Polski. Jak myślicie, jaka unikalna gra ogląda się najlepiej na naszym nadwiślańskim YouTubie? Panie i panowie...
Tak, jest to symulator farmy. Najwidoczniej statystyczny Polak lubi spędzać czas podpatrując, jak jakiś nieznany mu wirtualny rolnik zbiera kombajnem cebulę. I to tyle. Póki co YouTube udostępniło dane dotyczące wyłącznie tych państw, o których wspomniałem. Fajnie czasem rzucić okiem na podobne statystyki, bo można się dowiedzieć całkiem ciekawych rzeczy. Widać wyraźnie, że kraj, w którym przyszło nam się urodzić i żyć, jego kultura, wpływa nawet na to, w jakie gry wideo gramy i które z nich lubimy oglądać w internecie. Mnie tabela przedstawiająca trendy światowe za bardzo nie zaskoczyła, ale informacje dotyczące gier unikalnych już tak. A was? Dzięki za uwagę i do usłyszenia.
Mam diabeł, mam do kiedy.